Za chwilę na scenie Iza Lach i The Airplane Boys.
Cześć, nazywam się Iza, Iza Lach.
Koronowana księżniczka polskiej muzyki. Od takich słów rozpoczynają się recenzje twórczości Izy. Pełnymi garściami bierze to, co najlepsze ze zmysłowej elektroniki, popu i współczesnego rhythm and bluesa. Język Izy Lach to język muzyki.
Nawet Stevie Wonder śpiewał o tym, że, że muzyka to jest język, który wszyscy na całym świecie jesteśmy w stanie zrozumieć.
W piątym roku życia wygrała telewizyjny talent show Od przedszkola do Opola. Później nominowana do Fryderyków. Jej głos docenił wreszcie legendarny Snoop Dogg, gwiazda hip-hopu, co zakończyło się wspólnym nagraniem i nominacją do M T V Music Awards. W wysmakowanych aranżacjach i hip-hopowych popisach Izy Lach słychać nerwowy puls współczesnego świata, na mapie którego Rzeszów i Amerykę Północną dzieli tylko mgnienie oka.
Dlaczego zdecydowaliśmy się na współpracę z zespołem The Airplane Boys? Ponieważ są świetni.
Dlatego dzisiaj przyspieszające bicie serca spotkanie Izy Lach z The Airplane Boys.
Yo, what's up? We're the Airplane Boys from Toronto, Canada.
Duet The Airplane Boys to największe odkrycie na kanadyjskiej scenie hip-hopowej ostatnich lat. Setki tysięcy wyświetleń klipów w serwisie YouTube odzwierciedlają ich spektakularny start.
Uh, a lot of things inspire life, music,
Mnóstwo rzeczy inspiruje naszą muzykę. Życie, kobiety, muzyka, rozmowa, podróżowanie i wy.
travel.
Jak piszą krytycy, są idealnym wcieleniem idei wielokulturowego Toronto. Sięgają do hip-hopu, jazzu, funku i elektro. Muzyka jest celem naszego życia. Jest wszystkim. To słowa chłopców The Airplane Boys.
That's it.
Za chwilę na scenie Iza Lach i The Airplane Boys, czyli piorunujące połączenie polskiego i kanadyjskiego hip-hopu.